Witajcie, nazywam się Karol Rzepus i w firmie A P I kropka P L odpowiadam za termotransfer cyfrowy. Dzisiaj pokażemy Wam Max sześćdziesiąt, kompletne, zautomatyzowane rozwiązanie do produkcji transferów D T F. Jeżeli zależy Wam na wydajności produkcji, to rozwiązanie jest właśnie dla Was. Zestaw składa się z drukarki oraz proszkarko-suszarki. Urządzenia są tak ze sobą skonfigurowane, że wydruk po wyjściu z maszyny drukującej trafia do urządzenia proszkującego, następnie jest suszony w tunelu, a na samym końcu otrzymujemy transfery D T F zwinięte na role. Urządzenie posiada dwie głowice drukujące firmy Epson. Drukują one kolor i biały w jednym przebiegu. Prędkość wydruku w zależności od wybranych ustawień to od ośmiu do piętnastu metrów bieżących. Bezpieczeństwo i wygodę obsługi zapewniają między innymi system cyrkulacji białego tuszu, alarm niskiego poziomu tuszu w zbiornikach oraz łatwy dostęp do elementów wymagających konserwacji. Proszkarko-suszarka służy do automatycznej aplikacji kleju w proszku. Wyposażona jest w element usuwający nadmiar kleju, który gromadzi się w specjalnej szufladzie. Dzięki temu możemy go ponownie wykorzystać. Kolejnym elementem jest tunel suszący z podsysem. Jego zaletą jest to, że działa niezależnie od proszkarki. Dzięki temu możemy w nim utrwalić również pojedyncze arkusze. Na samym końcu linii znajduje się nawijarka. Uzupełnieniem systemu Max sześćdziesiąt jest system filtrujący. Podłączony do tunelu suszącego filtruje opary powstałe w procesie suszenia transferów. Dołożyliśmy wszelkich starań, aby system Max sześćdziesiąt spełnił oczekiwania rynku. Jeżeli potrzebujesz szybkiej i niezawodnej linii do produkcji transferów D T F, to rozwiązanie jest właśnie dla Ciebie. Po więcej informacji zapraszam na stronę D T F kropka P L.